O, kto ma oczy, ten widzi. O, kto ma serce, ten wie. Ktoś chce być Bogiem numer dwa. Tworzy życie, by czerpać moc. Energia bólu, energia snu. Podtrzymuje upadły kosmos. Z bólu i przyjemności. Tak tu jest. Raj dla nich, chaos dla nas. Niewidzialna siła trzyma świat. Zniszczenie, odbudowa. Tylko po to,
Witam serdecznie w Systemie Miłości wieczorową porą przy kilku refleksjach na temat ludzkiego życia w kosmosie i w niebie. Głównie interesuje nas życie w kosmosie, ponieważ tu żyjemy obecnie. Nasza świadomość jest wcielona w nasze ciało. Tak ojciec mówił, że dusza, że ciało jest powłoką na duszy, więc jesteśmy tutaj wcieleni i musimy się tutaj odnajdywać, bo w niebie to później się możemy odnajdywać. Teraz jest w tej chwili czas przemijający i w tym czasie przemijającym musimy się odnaleźć, zobaczyć, o co tu w tym wszystkim chodzi. Ojciec Pio, jak mu zadałem pytanie, czy są galaktyki, czy, czy w kosmosie są cywilizacje, to ojciec Pio mi odpowiedział, no to co, mam ci liczyć gwiazdy na niebie, przy której, przy których są cywilizacje? Dodał mi, że prawie przy wszystkich gwiazdach, czyli przy słońcach w naszym znaczeniu, są cywilizacje. I to jest właśnie ten problem, że po wyjściu z nieba został stworzony świat materialny innego typu niż nam się wydaje, bo w niebie też jest świat materialny, tylko na innych zasadach, na innych wibracjach. Stworzono światy materialne na, z kolei na innych wibracjach i te wibracje okazały się dla nas nieszczęściem, skostniały, potem się wytworzyły różne mutacje genetyczne. W końcu krótko żyjemy, mamy nies- niezły <laughs> organizm, który nam dokucza, musimy jeść, musimy energię zdobywać nie z nieba, tylko z tego świata, zabijając ten świat. To dla nas jest tragedią i nieszczęściem i wszyscy się oburzają nawet. Ateiści się oburzają, że muszą zabijać, niszczyć przyrodę po to, żeby się wyżywić i mieć energię. No to już jest widać, że coś jest nie tak. Więc kosmos jest pełen cywilizacji. Jedni mają wyższą technikę, inni mają niższą. Ja oglądałem wiele filmików, bo lubię te filmy Star Treki. Właśnie kilka zdjęć dzisiaj pokażę na początku.
Wiele, wiele różnych filmów sobie oglądałem, bo lubię i co dzień teraz właściwie można by powiedzieć, że wracam do tych starych filmów, sobie oglądam, które mnie cieszą i jednocześnie pobudzają mnie do mądrości, do jeszcze głębszej refleksji. Jak to się stało, że tyle cywilizacji marnieje i nie odpuszczają sobie, jak ojciec Pio mówił, nie chcą znać Boga, chociaż wiedzą o Bogu, ale nie chcą do Niego się przybliżać i doskonalić się według Jego wzorca. Wolą swoje ateistyczne, lewackie stanowiska, lewackie cnoty, które wywołują agresję i cnoty w cudzysłowie oczywiście. Agresję i niepokój. Ich cnota to nienawiść, a cnota chrześcijan, katolików to jest miłość bliźniego jak siebie samego. I tu jest właśnie ta różnica. Więc cywilizacje są, a my musimy to zrozumieć, po co one są. My już to wiemy dzięki Ojcu Pio, że powychodzili z nieba i nawet jeszcze czasem wychodzą niektórzy, Ojciec Pio dodał, ale tylko po to, żeby pomagać albo <laughs> skosztować tego chleba kosmicznego. Niestety jest to nieudany projekt, który się wali, sypie i niszczy samego siebie. Kosmos niszczy samego siebie. To nie jest niebo, jak Ojciec Pio mówił, i nigdy nie było raju w tym kosmosie i w tej, na tej ziemi też nie było raju, wbrew temu, co głosi Biblia i Kościół. Kościół błądzi i musi się nawrócić. To tyle. Jeszcze parę myśli przeczytam. Piękno w tym świecie zapomniało, że swoje źródło ma w Bogu. Piękni ludzie również zapominają, że są aniołami z nieba. Władza uzurpatorska zawsze przewraca ducha, wolność i suwerenność narodu. No teraz akurat to widzimy, co się dzieje w Polsce, jak lewacy, niektórzy się przekształcili z prawaków na lewaków <laughs> i teraz kombinują jak koń pod górę, żeby zepsuć wybory i to wszystko, co jest w Polsce najpiękniejsze. Wszyscy grzesznicy na tym świecie pragną nieba, ale często w ten sposób, jak to oni rozumieją. Stąd nieba w kosmosie Stąd nieba w kosmosie często się kłócą. Nieba w cudzysłowie oczywiście. Bo każdy reprezentuje jakieś swoje niebo, bo niebo jest w nas, to co mówił Jezus. Królestwo Niebieskie jest pośród was i w nas. Więc my mamy różne nieba. Jeśli jesteśmy ateistami, to mamy niebo ateistyczne, które się kończy śmiercią i nienawiścią do Boga. A jeśli mamy niebo chrześcijańskie, katolickie, które tu przysłał Bóg z nieba, no to mamy niebo niebiańskie już w naszej duszy. Większość pisarzy to dziewięćdziesiąt procent piszą bez ducha. Aniołowie w kosmosie, w państwach bardzo odeszli od źródła życia Boga. Jeśli ktoś nakrzyczy i jakoś tam narozrabia w życiu, lepiej jest przeprosić Boga. To go uzdrowi wewnętrznie. Gdy patrzysz w lustrze na siebie, to raczej dostrzegaj tam innych potrzebujących piękna duszy. Tak, zwane najświętsze religie często się bombardują i niszczą nawzajem. Mamy przykład Izraela, islamu. Jeśli chcesz zrozumieć niebo i do niego dojść, to co dzień musisz klęknąć i zadać Bogu pytania, co się stało, Boże, że jest tak źle. Wtedy Bóg ci odpowie. W standardowej modlitwie niekoniecznie usłyszysz odpowiedź. Ważne, by codziennie się czymś ekscytować. Dusza potrzebuje ekstazy nieustannej. Najlepiej, żeby te ekstazy były w kierunku właśnie połączenia naszych pragnień, szczęścia, przyjemności, nawet fizycznych, z naszą duszą, bo często odrywamy jedno od drugiego i nie cieszymy się, ale nie wiemy, dlaczego się cieszymy, a przecież to dusza się cieszy, nie ciało. Ciało jest martwe cały czas. Chodzimy w martwych ciałach. To dusza i świadomość utrzymuje ciało. Władza ma służyć, a nie korumpować siebie i otoczenie. Swoje ideologiczne, egoistyczne słabości musi porzucić, by mogła służyć. To tyle z tych refleksji. Miłość jest służącą, służącym. Miłość jest lokajem, jest tym, który służy.
Mamy być sługami, bo miłość jest służąca i Bóg służy, a nie wymaga. Bóg nie wymaga niczego. I my też nie wymagajmy. Kiedyś ojciec Pio mi mówił właśnie o pewnej osobie, bo pytałem o nią, to mówił, że za bardzo wymaga, dlatego jest nieszczęśliwa. Niewiele trzeba wymagać, właściwie niczego nie trzeba wymagać. Jeśli masz miłość, to nie wymagaj ani od siebie, ani od innych niczego. Rób po prostu wszystko z miłością. Sprzątaj, nawet cokolwiek robisz. Czy siądziesz, czy przejdziesz się kawałek, czy coś oglądasz, czy nie wiem, coś innego gotujesz. Rób to z miłością i to jest właśnie ta służba miłości. Mamy służyć miłości, a nie sobie. Tylko nie zapominajmy tego, że Bóg jest miłością i my też jesteśmy miłością. Więc jak służymy sobie, to służymy miłości, która jest bardzo otwarta i bezinteresowna. To tyle tych refleksji i dobrej nocy życzę.
O, kto ma oczy, ten widzi. O, kto ma serce, ten wie. Ktoś chce być Bogiem numer dwa. Tworzy życie, by czerpać moc. Energia bólu, energia snu. Podtrzymuje upadły kosmos. Z bólu i przyjemności. Tak tu jest. Raj dla nich, chaos dla nas. Niewidzialna siła trzyma świat. Zniszczenie, odbudowa. Tylko po to, by istniał czas. Widzisz to, czujesz to. Byliśmy tam, byliśmy światłem, byliśmy cieniem. Upadliśmy, wyrzuceni, odnaleźliśmy miłość. Uciekliśmy im z wiarą, z pragnieniem. Chcą nas zniszczyć, ale miłość nie umiera nigdy. Na skraju galaktyk, na krańcu snów, upadli bogowie znów szukają dróg. Lecz święci wskazali, jak zakończyć grę. Miłość i czystość, jedyny cel. Jedyny cel. Jedyny cel. Jedyny cel. Jedyny cel.
My byliśmy tam, byliśmy światłem, byliśmy cieniem. My upadliśmy, wyrzuceni, odnaleźliśmy miłość. My byliśmy tam, to ma oczy, mieliśmy ciebie, upadli się, odnaleźliśmy miłość. Kto ma oczy, ten widzi. Kto ma serce, ten wie. Kto ma uszy, kto ma serce. Miłość nie umiera, miłość nie umiera, miłość nie umiera.